Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was e, kolejny odcinek z serii, gdzie opowiadam Wam o nowościach wydawnictwa Trefl z kategorii tak zwanego party. Zbliża się Sylwester, można trochę poimprezować, jest okazja do imprezowania, ale też zbliżają się spotkania rodzinne, więc może jakieś lżejsze gry dla rodzin też absolutnie znajdą swoją, swoje miejsce tutaj. I w tym wypadku mamy grę MAGAJAJA Unicorns. I dodatkowo mamy nawet informację, słuchajcie, może to widzicie tutaj świecące jaja w środku. E, ta gra akurat w odróżnieniu od innych gier z tej serii, o której właśnie, który, z której odcinek właśnie oglądacie, e, różni się od tego, że to nie jest może tak bardzo party game, to jest bardziej gra rodzinna, bardziej gra, żeby sobie z dziećmi pograć. Zasady są bardzo proste, zaraz Wam pokażę. Nie zrobię szczegółowego, szczegółowej wideoinstrukcji, takie ogólne omówienie, które pozwoli Wam zobaczyć, o czym ta gra jest, no i powiem, komu się może ta gra podobać. Moi drodzy, tutaj mamy karty zadań podzielone na cztery kategorie, patrząc po krainach, które odpowiadają tym dużym żetonom. Mamy pola i te pola są połączone ze sobą ścieżkami różnego rodzaju. I teraz, począwszy od pierwszego gracza, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, każdy gracz będzie grał swoją turę, w której może zagrać dowolną liczbę kart. I teraz uwaga, za każdą kartę zagraną gracz może wybrać jedno z jaj na planszy i przemieścić je wzdłuż ścieżki odpowiadającej temu, co widzimy na dole karty. Czyli na przykład, jeżeli zagrałbym tę kartę, to w tym momencie mogę przenieść to jajko tutaj. I teraz uwaga, jak to działa? Jeżeli miałbym przejść, mogę w ten sposób zagrać na tyle kart, żeby przejść przez pole, gdzie jest inne jajko, ale nie mogę się zatrzymać na polu z jajkiem. No i teraz zasada jest tutaj taka, że zagrywam taką kartę, patrzę, czy mam jakąś ścieżkę, gdzie, którą mógłbym się przejść, idę i umieszczam jajko w taki sposób, no o, żeby się zaświeciło. Mam nadzieję, że to na kamerze dobrze widać. W momencie, jak ono się zaświeciło, to patrzę na stos kart zadań odpowiedni dla tej właśnie krainy. Jeżeli kolor, w jakim się jajko zaświeciło, odpowiada kolorowi jednemu z jajek na tej karcie, udało mi się zrealizować zadanie, kładę je przed sobą zakryte. Następnie jajko przesuwam na dowolne inne pole na planszy, które ma na sobie nadrukowaną małą wersję ikony pola, z którego właśnie poszedłem.
No i potem gra, ja potem dobieram karty podróży, żeby mieć więcej kart na ręce, gra przychodzi na kolejnego gracza. No i pierwszy gracz, który zdobędzie pięć takich kart, wygrywa grę. No dobrze, wykonanie. No i tak, no powiem Wam, te jaja, no to są niezłe, no to są niezłe jaja. Ja cały czas nie rozumiem, na jakiej zasadzie to działa. I to jest taki gadżet. Więc jeżeli lubicie gadżety w grach, no to myślę, że to się może Wam spodobać. Moja żona uwielbia tego rodzaju gadżety. Jak ja dostałem paczkę od Trefla z tymi wszystkimi grami, to pomimo tego, że te wszystkie gry w tej serii, które dzisiaj wrzucam, są właśnie grami imprezowymi, czyli dla starszych graczy trochę, moja żona po prostu od razu wyczuła, wyczuła, gdzie jest coś dla niej i rozpakowała od razu maga jaja. Mówię to zupełnie serio. I od razu z tymi jajami zaczęła, chciałem powiedzieć coś, co mogłoby źle zabrzmieć, ale generalnie zaczęła się bawić z dziećmi właśnie, z naszą najmłodszą nawet, która ma dwa i pół roku, która lubi z nami grywać w te first game, ale nawet tutaj po prostu, żeby jej pokazać, żeby się z nią pobawić, żeby trochę te tutaj jajka poprzesuwać. Um, bardzo prosta gra, naprawdę jest, y, uważam, że jak widzieliście, poziom skomplikowania jest, jest tutaj bardzo niski, więc to ten wiek tutaj sześć plus to jest na wyrost. Myślę, że nawet z pięciolatkami możecie sobie w tę grę zagrać. Jeżeli lubicie gry, które właśnie są proste, które, że tak powiem, bawią takimi gadżetami, pięknym wyglądem, takie czarujące, to absolutnie uważam, że w to możecie pójść. Tak, jest to gra zdecydowanie dla tych młodszych graczy, ale absolutnie uważam, że rodzice się przy tej grze nie nudzą, rozgrywka trwa szybko, trwa krótko, więc absolutnie jest to coś, co moim zdaniem na takie, e, po, taką wiecie, szybką partię, wracamy po Wigilii do domu, kładziemy się spać, ale może jeszcze jedną szybką partię, żeby w coś chociaż zagrać, wiecie, przygas-, przygaszamy trochę światła, no i wtedy nam to się bardzo ładnie pali i bardzo ładnie wygląda. Więc jeżeli coś takiego, moim zdaniem gdzieś tam, jeżeli coś takiego do Was przemawia, to moim zdaniem Maga Jaja jest czymś, co absolutnie powinniście wypróbować. Wiecie, jak ta gra chodzi. Pomimo tego, że zrobiłem takie ogólne omówienie, no to mimo wszystko tak naprawdę wytłumaczyłem Wam wszystko, więc wiecie już, jak ta gra działa i sami sobie możecie odpowiedzieć, czy to jest coś dla Was. Jeżeli chcecie jednak wiedzieć coś więcej, macie jakieś dodatkowe pytania, śmiało zadawajcie w komentarzach, ja to odpowiem tak szybko, jak tylko będę mógł. A póki co w imieniu swoim oraz wydawnictwa Trefl chciałem Wam bardzo podziękować za oglądanie i tradycyjnie zaprosić Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, słuchajcie, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!